Siema z rana, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam was w bardzo zajebistym miejscu, nad którym pracowałem przez ostatnie długie lata. Brzmi to <laughs> jak bardzo długo, ale faktycznie zacząłem parę lat temu, jednak z długimi przerwami. I dla małego objaśnienia, co to jest. Jest to projekt, w którym robię mapę, a raczej miasto z Gothica, a raczej z modyfikacji, chyba najpopularniejszy jak dotąd, Archolos. I tak sobie ubzdurałem, żeby to miasto przenieść do Minecrafta, bo chyba jeszcze nikt takiego czegoś nie zrobił. Było dużo, dużo prób zbudowania i to nawet bardzo udanych prób zbudowania Gothica pierwszego oraz Khorinis z Gothica drugiego, ale Archolos, jak sobie tak przeglądałem nawet ostatnio internet, jeszcze nikt nie próbował zbudować, tak więc jeżeli skończę, to będę pierwszy. I tak, pewnie widzicie, że wygląda to wszystko bardzo inaczej niż w standardowym Minecrafcie i to nie tylko jest zasługa tekstur packa, a całej modyfikacji Conquest Reforged, z której korzystam. I o co chodzi? A o nic nie chodzi. Tak chciałem wam pokazać stan dzisiejszy tegoż oto projektu. I ten stan jest już na dosyć wysokim poziomie, a przynajmniej tak to widać z góry, jest to już dosyć bardzo rozbudowane. Jednak napotkałem na parę problemów, jeżeli chodzi o skalę, ale o tym później. Na razie załączam wam porównanie mapy tutaj z Minecrafta, z mojego projektu oraz oryginalną mapę z Gothica. Jak widzicie, już jest spora część miasta zbudowana, jednak dużo też brakuje. No i jak już wspomniałem, mam duży problem z skalą, a głównie chodzi o to miejsce, kiedy wychodzimy tutaj sobie z tego pięknego, przekrzywionego budynku i ten budynek, o ten, a nie, sorry, raczej ten, którego go nie ma, powinien być w ogóle w całkiem innym miejscu. Zresztą załączę wam mapę i zobaczycie, o co chodzi. Ale to jest do naprawy, tylko będzie z tym dosyć dużo pierdzielenia się.
I po co ten odcinek? Właśnie jak wspomniałem, raz to, że chcę wam pokazać efekty. W ogóle zaczniemy może od początku, gdzie zacząłem budować. I pytanie do was, czy ktoś w ogóle byłby zainteresowany taką krótką prezentacją raz na jakiś czas, bo mówię, ja też tam zbyt dużo czasu nie mam na rozwój tego, a jest to bardzo czasochłonny projekt ze względu właśnie na skalę i próbę jej zachowania. I to wszystko mniej lub bardziej jest przekrzywione na swój <laughs> sposób. Troszkę źle zacząłem, więc jest to dodatkowe utrudnienie, a robić od nowa mi się oczywiście nie chce. Także tak, pierwsze miejsce, które zacząłem budować, to było to, jak się nazywała ta karczma. Wszystkie domy są puste, ale niektóre są już lekko ozdobione. Jak widzicie, dzięki animacji, kurwa animacji, dzięki modyfikacji Conquest Reforged mamy tutaj wiele różnych pierdół, jak stoły, jak randomowe beczki, sieci, nie sieci. I to bardzo pomaga w odtworzeniu takich miejsc właśnie jak miasta z gier. Tu w ogóle okna brakuje. No ale jebać, tutaj jeszcze i tak dużo rzeczy brakuje. I musicie przyznać, wygląda to bardzo klimatycznie. Tu jest w ogóle miejsce, gdzie spał nasz wujek i tutaj jego balkonik. Ale dobra, żeby nie przedłużać, to przejdźmy dalej. Tutaj wszystko szło zgodnie z planem. Bardzo nie lubię budować takich skośnych budynków. One po prostu zjadłem na nich zęby, żeby to jakkolwiek wyglądało, a nadal nie wygląda dobrze. Tutaj będzie chatka tych magów wody. No, dobra, never mind, jebać. Tu już się trochę miejsce urywa. A czekajcie, w ogóle dzielnica biedoty też nie jest jakoś nadzwyczajna. Te wszystkie domki są raczej dosyć proste. I idziemy sobie w górę, mijając dzielnicę biedoty, wstępujemy tutaj na kącik Innosa. Tutaj chyba też wnętrz nigdzie nie zbudowałem. Tu wszystko jest puste. Kościółek całkiem fajny mi się udał, jestem z niego bardzo dumny. Taki, on jest dosyć prosty w swojej konstrukcji, ale robi wrażenie, musicie przyznać. <laughs> Hehe. Tutaj jest na razie dosyć płasko.
Ale głównie na razie skupiam się na samych budynkach, na samej infrastrukturze. Jeżeli kiedyś dociągnę to wszystko do końca, to będę się zajmował takimi pierdołami, jak właśnie takie detale, które tu są. Czasami z nudów po prostu, albo jak natrafiam jakiś problem, to dla odprężenia robię sobie tutaj takie, zaczynam powoli już robić takie dodatki, ale mówię, to jest tak 1% w skali całego detalingu tego projektu. To miejsce, jako że już właśnie tutaj z nudów sobie to ozdobiłem, to wygląda według mnie też przezajebiście. Fajny jest klimacik. Na to nie zwracajcie uwagi, ja sobie tutaj często to poprawiam, przestawiam, przekrzywiam, dlatego <laughs> wiszą tu sobie różne budowle w powietrzu. Tutaj mamy dzielnicę rzemieślniczą, dosyć surową dzielnicę i tak też taką ona też sprawia aktualnie wrażenie. Stąd możemy sobie dojść do kowala. Całkiem śmieszny piecyk, ale taki był w oryginale. Także staram się jak najwierniej odwzorować każdy element, ale też nie wszystko da radę, albo inaczej mówiąc, nie tyle nie wszystko da radę, co nie wszystko odwzorując dokładnie wygląda w Minecrafcie dobrze, dlatego pozwoliłem sobie też na dużo wprowadzenia własnej fantazji. Tu gdzieś parę domków jest troszkę szerszych, żeby uliczka była węższa, albo na odwrót i takie tam pierdolamenty, albo te właśnie takie markizy czasami są większe, szersze, no ale wiadomo, próbuję w tym wszystkim połączyć zgodność projektu z tym, żeby to po prostu wszystko cieszyło oko. Tak. Tutaj jeżeli chodzi o dzielnicę rzemieślniczą, to na tyle. Lecimy sobie dalej, albo może sobie przejdźmy chyba do najładniejszego miejsca jak dotąd, czyli tutaj kącik koszarów, koszary. Bardzo ciekawie. To wygląda bardzo zajebiście, bo stojąc gdzieś mniej więcej tu na tym placu, albo gdziekolwiek na tym placu, to praktycznie nie widać nic, co nie jest oprócz tej luki, która mnie trochę wkurwia, no ale to mniejsza o to. A tak poza tym to wygląda to tak już skończone. Tutaj widzę, że coś mi nie poszło. To trzeba sobie ładnie zakryć.
No. To wygląda naprawdę zajebiście i tu już jest w niektórych miejscach również zaczęty detaling. Łóżeczka sobie, proszę bardzo, sobie śpią, mają skrzynię. Ja jeszcze kiedyś dodam tutaj wieśniaków. Pamiętam, że był jakiś mod na NPC. Nie wiem, czy się będzie gryzł z Conquest Reforged, ale jeżeli nie, to sobie tak tutaj dodam każdego. Tu sobie w ogóle sprawdzam kafelki, to nie patrzcie na to. I tutaj mamy też ten domek troszkę przyozdobiony i też on wygląda bardzo ciekawe, a przynajmniej jego parter, pierwsza część. Jeżeli chodzi o koszary, to tyle. I oprócz koszarów jeszcze skończyłem, albo prawie skończyłem strukturę. To też ten domek śmiesznego urzędnika i tu kurwa nawet nie pamiętam, kto tutaj był. A nie, tu byli ci. Oni sobie coś pisali, a tam na górze był pan urzędnik, jeżeli się nie mylę. No i tutaj mamy kącik gildii Araxos. To wszystko wygląda dosyć kwadratowe. Wspominałem o tym, że troszkę modyfikuję i naginam to, jak to naprawdę wygląda w Gothicu Archolos. Ale tutaj chciałem właśnie zachować taką kwadratowość z premedytacją. Nie wiem czemu, ale jakoś tak robi to wrażenie. Jest to paskudne, bo jest to paskudne, ale takie jest, takie ma być. Znaczy czasami takie mam, o, odpały, to w ogóle zamiast wody jeszcze jest wełna, ale jebać to. I tutaj dosyć dużo już skończyłem w środku. I całkiem ciekawie to wygląda. Zajebisty kominek. Kurwa, kominek większy niż moje całe mieszkanie. <laughs> Dobra, co tutaj mamy? Tutaj akurat tutaj na dole to nie mamy nic. To mógłbym to nie wchodzić. Na górze jest dosyć ciekawie. W ogóle to mi się zajebiście podoba, ten motyw taki o, nawet nie wiem jak to nazwać, takiego obicia drewnem. Zajebiste. I tu już też parę rzeczy pokończonych. Dalej jest tutaj jest kącik, gdzie spał szef gildii. W ogóle jak na to, jaki on był w ogóle bogaty, był kurwa szefem wielkiej gildii, to jak na to spał w dosyć <laughs> małej kanciapie. No ale cóż, może tak lubił. Albo może miał parę innych willi na osobność. Nie wiemy tego. To pokazywałem już? Chyba nie. Ale tu i tak już więcej. Nic ciekawego nie ma, ale musicie przyznać, że dosyć ciekawie to wygląda.
I tak z grubsza to chyba na tyle, tak więcej nic nie ma do pokazania, a nie chciałbym rozciągać tego materiału do niebotycznych ilości minut, bo nikt tego by nie chciał oglądać, ani ja montować. <laughs> Także tak to jeszcze pokażę wam z góry, jak to wygląda. I piszcie w komentarzach, jeżeli się chociaż, nie wiem, ze 3 osoby znajdą, które chciałyby zobaczyć dalsze postępy prac nad tym projektem, to zrobię też drugi odcinek z dalszymi postępami. Nie wiem, czy wspominałem, czy nie, ale moim następnym krokiem jest tutaj naprawa załamania skali w tym miejscu. I jak to zrobię i jak znajdzie się, nie wiem, kurwa, ze 3 komentarze i z 10 łapek w górę, to mi się wydaje, że zrobię z tego drugi odcinek, a może i nawet więcej. W ogóle jeszcze jeżeli chodzi o wykończenia wnętrz, to tutaj taka chata stoczniarza, całkiem, całkiem ciekawie mi wyszło. Tu jest tak mrocznie, tu się buduje łódkę, a tam pan rzemieślnik ma sobie takie oto ciasne, ale przytulne mieszkanko z kominkiem, a nawet z dwoma kominkami, a bo co? I tak mniej więcej w takim stylu będą te wszystkie domki powykańczane. Także tak. Ja dzisiaj mam dla was tyle i więcej jak na razie nic. I co? Być może widzimy się w następnym odcinku. Siema nara pa!